Balbisia i gawron. Był mroźny, słoneczny dzień. Balbisia i tatuś lepili w ogródku wielkiego bałwana. Nagle spod krzaczka Balbisia usłyszała żałosny pisk. Tatusiu, patrz, jaki biedny ptaszek, zmarznięty i na pewno głodny. Wezmę go do domu. Balbisia otuliła znajdę szalikiem. W cieple kuchni mały gawronek otworzył ślepki i pił łapczywie słodkie mleko. Zostaniesz ze mną, prawda, gawronku? Będę się tobą opiekowała, nie spotka cię nic złego, szeptała Balbisia do ptasiego uszka. Zamieszkał gawronek u Balbisi. Nadeszły święta. W pokoju dziewczynki stanęła piękna choinka, wisiały na niej kolorowe kule, pierniki, cukierki. Na szczycie kołysał się ogromny chrabąszcz. Gawronek zaskrzeczał śmiesznie, jakby mówił: przecież ten żuk zje ci całą choinkę. I frunął na czubek drzewka z groźnie nastawionym dziobem. Choinka zakołysała się i runęła na ziemię. Oj, miał gawronek za swoje. Usiadł smutny w kącie. Przecież nie chciałem nic złego zrobić, popiskiwał. Balbisia nadąsana zabrała się do robienia sweterka dla lalki. Za oknem szumiał wiatr, w pokoju tykał zegar. Balbisi kleiły się oczy. Zmarznie mi Balbisia, pomyślał gawronek i dalejże okręcać dziewczynkę wełną. Tym razem nie można było gniewać się na ulubieńca. Tak minęła zima. Gawronek urósł, piórka miał lśniące i mocny dziób. Ciągle jednak płatał rozmaite figle. A to wykąpał się w mleku, to znów łowił muchy na policzku śpiącej Balbisi. A wszystko z miłości do dziewczynki. Nadeszły wakacje. Balbisia z babcią i gawronkiem wyjechała na wieś. Gawronek od razu pofrunął na czubek wysokiego kasztana. Ja tu będę mieszkał, krakał z góry.
Codziennie przylatywał na śniadanie do dziewczynki, aż pewnego dnia usiadł jej na ramieniu i cichutko zaskrzeczał. Musimy się rozstać, Balbisiu. Poznałem panią Gawronkową i razem zbudujemy gniazdko. Będę miał teraz huk pracy. Balbisia smutna została pod drzewem, a Gawronek z Gawronkową znosił do gniazdka miękki puch. Wkrótce z gawroniego domku wyjrzało 5 piskląt. Jeść, jeść! Krzyczały na całą okolicę. Balbisia odjechała do miasta. Gawron został ze swoją rodziną na czubku drzewa. Balbisia często siadywała przy oknie i ze smutkiem wspominała ulubieńca. Któregoś dnia zastukało coś w szybę. Za oknem siedziało 7 czarnych ptaszków. Balbisia otworzyła okno. Wróciłem do ciebie, Balbisiu, z całą swoją rodziną. Radośnie krakał wielki, lśniący gawron.